Cześć, dzień dobry, z tej strony Siema Siema, dzisiaj yy, Brawl Stars. Oczywiście gram Karlem, bo już sobie ulepszyłem te. Ogólnie zapraszam do oglądania ogólnie, no co by tu powiedzieć. No, jak, jak wygram, to wam pokażę moje skiny. No nie no. No co za głupi El Primo. No dobra. Teraz wam pokażę moje skiny. S A skiny. Zadymiarzy. Sorry. No. Dzisiaj pokażę wam moje zadymiarze. Będzie krótkie cięcie. Dobra. Także jesteśmy po krótkim cięciu. I to są moje y, zadymiarze. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Barley, Rosa, Carl. To są moje skiny i tyle mi brakuje do wszystkich skinów, sorry. sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, tu piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście i dziewiętnaście. dziewiętnaście mi brakuje. No dobra, ja ogólnie teraz będę grał ogólnie sobie Karlem. A może? No dobra, zagram Rosą. To zaczynamy. Nie wiem, ile będzie trwał ten odcinek, ale będzie długi. Tyle wam powiem, będzie długi. Dobra, idziemy do tej skrzyneczki. Jeśli nie wiecie, co to za gra, ale raczej wiecie. To się ulepsza zadymiarzy, się wydropi coś zawsze. I zabity Colt. X D. Dobra, idziemy na Bula? Idziemy? Ej, nie, Bull się nas boi. No Bull, chodź tu. Bull. Dobra. Bo będzie zaraz dwóch na jednego, to banda łysego.
Co by tu powiedzieć? Mam na myśli wygrać tą gierkę. No i zabity. Kurde, jak on miał teraz? Nie wiem. Nawet swojego skina już nie pamiętam. Dobra. Teraz czekamy, aż będzie jeden na jeden. Ty frajer. Nie, nie, jak coś to nie było nic. Ile? Power Cubes siedem, nie? What? Power Cubes siedem, nie, ja nie wierzę. Ja czekam, aż on pójdzie do strefy. Bo raz tak zrobiłem i wygrałem gierkę ogólnie. Jeśli ktoś by zapytał. Dobra, idę teraz tam gdzieś. Nie, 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 nie. Dobra, widzę. Czy to Rosa? Tak, Rosa. I wygrana gierka. Kurde. Jesteś numerem jeden. Gwiezdny żeton plus osiem pucharków ogólnie. No, żetony aż tyle? Dobra. Zobaczę. Nie teraz. O kurde, otwieram skrzyneczki gdzieś. No, w sumie. Żeby coś się wytropiło. Nie. W sumie to nie można się spodziewać, żeby coś wytropiło w tych normalnych skrzynkach za darmo. Dobra, ostatnia gierka i kończę odcinek. Będzie jeszcze druga część. Mm. Ktoś mnie obserwuje. Kurde, szkoda, że nie wziąłem Karla. Co jest? Ej, co? Zabiłem! O no. El Primo już mnie zabił raz.
Kto chce ze mną zagrać, piszcie w komentarzach. Mm, mm. Piszcie swoje niki albo kluby. O, kluby piszcie, to ja wbiję do klubu i z każdym zagram. Ach, wyskoczył na mnie pierwszy, ja go zabiłem. I dobra, El Primo jeszcze przetrwał i Shelly. Aj. No mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. Trzecia ranga. Dobra. Plus pięć. Pięć pucharków. Jak się mówi? Puszek się mówi. Żetony. Dobra. Wyjście. Dobra. Ja chciałem się serdecznie pożegnać. Da- dajcie suba, lajka. A ja się żegnam z wami. To do widzenia.